Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Troszeczkę późno, ale niedawno wróciłem z pracy, także już jestem, więc lecimy z kolejnymi unboxingami. W tym odcinku otworzę sobie dużą puszkę, oczywiście z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście Update, no i oczywiście z update'a otworzymy sobie jeszcze blisterek. W tym blisterku mamy jedną limitkę, tutaj w puszeczce mamy cztery, więc zobaczymy jakie, jakie, jakie pięć limitek wpadnie mi tutaj. A propos jeszcze na początku tego filmiku, tutaj kieruję się do moich widzów. Bardzo Was proszę, żebyście nie pisali hejtów pod filmy, pod filmami pana Marcina. Chodzi mi o kanał Patryk Real Madryt. Tyczy się to też innych YouTube, do innych youtuberów. Bardzo Was proszę, zostawcie tą sprawę. Jest jak jest, nie ma sensu się hejtować, także bardzo, bardzo Was proszę, mówię tutaj do moich widzów, zostawcie tą sprawę, nie hejtujcie, bo naprawdę nie ma sensu. Dobra, lecimy. Otworzymy sobie dużą puszeczkę. Oczywiście puszka i ten blisterek są z Cards Planet. Link Wam wstawię oczywiście w opisie. Dobra, lecimy. Wyciągniemy sobie najpierw może te saszetki. To nie jest jakiś pojedynek, tak po prostu otwieramy sobie, otwieram sobie na jednym filmiku te dwie rzeczy. Dobra, tu będą z blisterka. A tutaj otworzymy sobie puszeczkę. Tu są dwie limitki. Co jest? <clears throat> Ojej, wszystko leci. I wyciągamy saszetki i limitki. Dobra. Otworzymy, zobaczymy, co tam fajnego się trafi. Dobra, puszeczkę odkładam. E, tu powinno być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i tu oczywiście raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczmy sobie, jaka jest limitka w blisterku. Macie tutaj kodzik, bo mi jest niepotrzebny. Aż mi się nos zapchało. Koke, Atletico Madryt. Dobra, damy go tutaj. No, Real Madryt będzie grał z Bayernem Monachium, nieźle. Dobra, zobaczmy teraz limitkę z dużej puszki. Tu jest kodzik, a tutaj jest Ndidi z Leicesteru. Tu macie kolejny kodzik. Dzeko, A S Roma. Dobra, zobaczymy sobie te dwie limitki później. Zobaczmy sobie pierwszą saszetkę z blisterka. Co tam fajnego będzie. Mm.
<laughs> Dobra, bazóweczki, no oczywiście jest komplecik. Zobaczymy, ile w ogóle kart mi tu wpadnie. Bo już myślałem, że będzie pusty przebieg. E, dobra, tutaj sobie odkładamy. Tutaj jest Aubameyang Winter Star, no i fajnie, Power Up. Niech on sobie będzie tutaj. Ech, czekajcie. O, zakryję te kodziki. E, dzisiaj Wam wrzucę też losowanie do giveawaya, tego trzeciego już, to był chyba trzeci. Wylosujemy sobie kogoś. Oczywiście za pomocą specjalnego programu, żeby nie było. E, no i co my tu mamy? Bazóweczki. Oj, muszę zrobić cięcie. Pralka mi się właśnie skończyła. W sensie pranie. Także poczekajcie chwilkę. Albo wiecie co? Może was na chwilę zostawię. Już do was lecę. Już jestem. Mam nadzieję, że za długo nie czekaliście. <laughs> No sorry, obowiązki też jakieś mam. Yy, dobra, pranie zrobione. <laughs> Lecimy. Otwórzmy sobie teraz saszetkę z, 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 z blisterka. Z blisterka. I zobaczymy. <clears throat> Chyba mi się coś wydaje, że ten najczęściej mi wpada z Legii. A w blisterku będzie fans. Jest fansik. Fansik. Teraz lecimy sobie saszetkę z dużej puszeczki. <coughs> Z dużej puchy. Mm. Ale wiatrzysko tam w ogóle masakrycznie wieje. W ogóle, o przepraszam, w ogóle takie chmury się zrobiły, jakby miało zaraz lunąć. I co tu jest? Tu jest Eleven Real Madryt. O i pięknie. A dobra, polecimy teraz z blisterka. O, już nie mam gdzie tego wyrzucać. <clears throat> Dobra, lecimy. Mm-hmm. I tu jest karta Eleven z Legii Warszawa. No proszę. Jest Legia Warszawa. Zobaczmy sobie teraz. Ee, duża puszka. Hmm. Dobra, wrzucam to na ziemię, później się posprząta. Eee, no co to jest tak pokręcane do góry nogami, ta zawsze pierwsza karta. Ojoj, a tu był pusty przebieg. <laughs> Tu był pusty przebieg. No cóż. Dlatego otworzymy sobie kolejną z dużej puszeczki. Bo tu już chyba raczej nie będzie pustego przebiegu. Dobra.
Będzie do góry nogami? Nie, nie jest. <laughs> Ten jest do góry nogami. Znaczy on był do góry nogami. No i tu. O, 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 o. O, pięknie. Game Changer, James Rodriguez, ekstra. No to nieźle. Zarąbiście. Czekajcie, pokażę wam kolejną limitkę z dużej puszki. I tu jest Patricio Sporting. Kodzik. Dobra, zostawimy sobie limitkę na później. O, ale mi się masakrycznie już kino zatkał. Także przepraszam was bardzo. Taki mój urok. Niestety. E, dobra. Mm. Gościu w ogóle wygląda, jakby na gitarze grał. Jakby mu tu dorysować gitarkę. Bam, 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 bam. Dobra. <laughs> Ojoj, a tu też jest pusty przebieg. No nieźle. Um, dobra. Oj, kurde, ja mam tu cztery saszetki jeszcze z dużej puszki, a jedna mi została z blisterka. No wiadomo, w puszce jest więcej saszetek. Um, dobra, no tak jak już mówiłem wcześniej, zrobię wam dzisiaj to losowanie z giveawaya. O, tu jest ktoś, o proszę bardzo, Rafinha z Barcelony na fansie. Fans, fans, fans. Dobra, otworzymy kolejną saszetkę tutaj z dużej puszeczki. Gdzie są moje? Nie wiem. Carvajal, Thiago, Chiellini. Oj, a tu co tak śmiesznie, że ten siedzi sobie tu tak w środku. Kokorin, fans. Niech będzie tu, no i tu oczywiście bazowy. Bazówki. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze przedostatnią z dużej puszki, a później otworzymy po ostatnich saszetkach z puszki dużej i... Mm, dobrze to zrobiłem? I z tego, z blisterka. E, co jest, kurde, co wy? Eleven e, z, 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 z Schalke. Eleven z Schalke. I tu bazowy Mac. Dobra, to weźmiemy sobie teraz saszetkę z e, blisterka. Saszeta z blisterka. <laughs> I tu też będzie ten w środku. No i co tu będzie na sam koniec? Ale pięknie! Messi! Jest Messi na Power Up i Winter Star. E, Messi, no i pięknie. A tu jest tylko co? Cztery karty specjalne. Zaraz się uduszę. Dobra, ostatnia saszetka z, z dużej puszki. E, z dużej puszki.
A, wiecie co? <laughs> Dobra, nieważne. Mm, mm, mm. Pusty przebieg? Nie. O, pięknie. Game Changer Koke. No i fajnie, że mi wpadają właśnie inne Game Changery, bo kurde ostatnio e, jak nie mm, Ribery, to potem Totti mi wpadał. Dobra, ostatnia limitka, proszę bardzo, kodzik. Już spisaliście i uwaga, jest to Show z Fenerbahce. Chyba go mam nawet, już nie pamiętam, później sobie sprawdzę. E, dobra, moi kochani, pięć limitek. Tutaj w blisterku były cztery karty specjalne, a to było dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. W tym było dwa razy Game Changer, a ogólnie wpadło mi dwa. No właśnie. No ale tutaj przepiękna karta Leo Messi, Winter Star. No i fajnie, że on jest. Ronaldo jest i Messi też jest, także super. E, Fans eleven Power Up, tutaj Fans eleven, Fans, Fans eleven. No i dwa razy Game Changer. Show, Ndidi, Deco, Patricio i tutaj był Koke. Kodziki dałem, pewnie Wam się do czegoś przydadzą. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie, oczywiście zapraszam na losowanie e, tego giveawaya. Także, aha, jeszcze będzie jeden filmik dzisiaj, także będziecie mieli co oglądać. Boże, co ja się tak powtarzam, także, także, także. Dobra, trzymajcie się, moi kochani. Pa, pa!